Ale kurwa tutaj czuję jakiś stres dziwny na tym Discordzie, kurwa. Nie wiem, chłopaki, chyba sobie musicie pierdolnąć jakąś setkę albo coś. Bo kurwa jakiś dziwny stres tutaj wyczuwam, kurwa.
Mówisz stres oficjalnie jest, kurwa.
Znaczy, kurwa, ja właśnie nie mam żadnego stresu, tylko czuję, kurwa, energię od ludzi po prostu. Ja mam taką umiejętność.
No zobaczymy, zobaczymy.
Czyli mówisz HM, kurwa, stresuje się.
Rewo podarował 5 zł.
Gdzie ja? Ty pojebany jesteś, kurwa. Ja nic się kurwa nie stresuję, kurwa, opie, ja kosę oglądam.
Co wyście tacy, kurwa? Wszyscy żeście, kurwa, zamilkli, człowieku, jak...
Ej, Nex, jaki ty masz...
Dobra, ja pierwszy ogólnie pikuję z maina drzwi od razu.
Ogólnie pozycja main to do drzwi jest. Ja gram tego, uspa sobie z Kevem i zobaczymy, jak to pójdzie.
A ja palę te drzwi jak coś, nie?
Palisz drzwi od razu?
No to ja biegam
Ta.
No dobra.
i pikuję na duel, nie?
W sensie od razu, nie od razu, no patrzę, co się dzieje, kurwa. Bo czasami dobrze zostawić tego palaka. Bo jak biegną do heavenu, to wtedy spalę se heaven i chuj, wyjebane.
Drzwi nie rozjebali.
Rampa jeden leży, drugi rampa, dwóch.
Możesz dół uciekać. Uciekaj dół, ja idę
Uciekaj na dół.
A, wchodzą, wchodzą.
znowu. Ja już jestem na dole z nim.
Schodzą, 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 schodzą.
Gram z tobą, gram z tobą.
Dawaj, leć HM, leć HM, leć.
Ja idę też dół. Pod gniazdo nie mamy typa. Schodzą czy nie?
Wchodzą, wchodzą.
Nie, jest jeden, jest jeden.
Schodzą, tak?
Jeden na pewno. Cofnęli, cofnęli.
Wrócą górę raczej, wrócą górę
Pod gniazdo mogą iść.
Ta.
raczej.
Góra, góra, heaven.
Idę od przebo.
Ja dopiero idę na gniazdo. Wchodzą, wchodzą.
Wchodzą heaven.
Ja idę im na plecy.
Dobra, kurwa, dwóch na górze jest.
Też im da na plecy od...
Kto tu pod gniazdem?
Gniazdo leży.
Kurwa.
Na gnieździe i chuj wie.
Jest ostro, na gnieździe.
Widział mnie.
Tam dwóch może być.
Heaven leży.
Ładnie. Nie było nikogo na gnieździe już.
BS jest, BS jest, BS, BS.
Bez.
Nice, ładnie.
Nice, brawo.
Ładnie.
Kurwa, jakoś schował. Co ty Real masz za celownik?
Taki co ustawiłem.
Ty jesteś przyjemny jakiś, kurwa?
Niezłe luty poszły.
Widzicie ten celownik? Czy tylko ja taki widzę? W jakieś Call of Duty grasz, czy co?
Ja bym, chłopaki, wiecie co zrobił? Dojechałbym rampę w trzech i dwóch od kurnika, na pełnej piździe po prostu, na maka, kurwa, żeby pieniążki, nie, żeby pieniążki pozbierać, no.
Zemkami?
Ja mam.
Nie ma sprawy.
No, chodź, no.
Ja jadę.
Ja rampą.
Bo oni będą w szoku, zobaczycie, że oni będą w szoku, kurwa.
Ja rampa też. Palę busta jakby co.
Mało ma na screamie. 0, 0. Reszta dwór może być.
Mam pakę,
Reszta dwór.
Dwór reszta, reszta.
mam pakę, mam pakę, mam pakę!
Dobra, jest bomba, jest bomba. Ale to i tak ja łapię pod heaven. Panowie, ja mam rampę, co trzymam.
Na mainie obity do zera.
Jeden od dworu pójdzie.
Jadą wam?
Tak, dwóch od drzwi, kurwa.
Wchodzą, wchodzą. Jeszcze jeden.
I jeszcze jeden scream.
Mów.
Kwadrat, kwadrat jest.
Mógł się zatrzymać Real.
Tak. Możesz bronić też.
Na gniazdo może iść ten typ też.
Poszedł na gniazdo.
Dół idzie.
Dół.
A nie tu.
Nie, dół, dół, dół.
Dół, dół.
<laughs> Real jest jakiś kurwa bąkany.
Albo w BS-ie, albo ciemnie.
Prawo też ma.
Ciemnia może być, no.
To ta jedynką, kurwa.
W lewo uważaj, no.
Kurwa drzwi nie otwierał.
Jest.
Jest.
Ja dole.
I pierdolę.
Co za kurwa upoś.
Czemu sobie na szedłeś mu nie wyjebałeś?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Co kurwa żeś tam
Daj.
A jak ty mogłeś od
zrobił,
Defa nie miałem.
razu przyspieszyć, jak widziałeś go na dole, byś
człowieku?
Dobra, Szeli grajemkę.
zabił.
Nie stresuję się, hopy.
Nie no, dobrze było, kurwa, ty wyjebany ty, no panowie, co wy.
No, czemu tam kurwa do końca na tym shifcie nie poszedłem? Przecież go zajebałbyś go, chłopy.
To dwór musi wziąć Szeli teraz, jak masz M-kę próbować, nie? Coś tam ukąsić.
Ja podniazam. Drzwi rozjebali.
Dwór, dwóch.
Jadę
Dwóch, dwóch.
Przybo.
w kaucie też.
Rampa jeden, rampa jeden.
Przybo jeden.
Leży. Jeszcze wyszedł A1.
I drzwi wyszedł.
No, a weź, obity.
Dobra, kurwa.
W kaucie jeden.
Od rampy mówię.
Kibicujesz mi, żebym wygrał? Kurwa, stary, ja teraz Bonda jednę.
Góry jak tam?
Na wyjściu coś.
Respa. Od respa są.
Palaka mi dał.
Powoli grają. Może staka na górze zróbmy, ja?
Tak, chodźcie na górę.
Po głowie, po głowie. Pod dobudówka. Dobudówka będzie wchodził. Po głowie.
Drzwi wyszedł, went, went, went.
I do oba wchodzi.
Przybo jeden.
I went, przy wencie Bartosz masz
Jest pod heavenem jakby.
Na mała niebieska, mała niebieska.
jednego. Wentero.
Kurwa, czeka na mnie jeba śmieć i scream. Drzwi do prawej jest.
Kurwa, no.
Wchodzi drzwi. Drzwi.
Gniazdo leży.
Zero ma, zero ma.
Masz kałacha, masz kałacha.
Weź.
Ja też mam kałacha.
Jest, po headzie, dwa heady dostał.
No to jeden też po headzie.
Tak, ale ja to zachowuję, wiesz, kałaszka chyba. Smoka na przybo dali.
Rampa jeden.
Uważaj, może do przybo ci zeskoczyć.
Wiem. Drzwi coś.
A, wyszedł, ale mnie spalił.
Górę jadą chyba.
Z wentem, już
Paka.
Wyjechali, no górę już mają zajętą.
na jest.
Już górę zajęta?
Pakę zabiłem.
Tak, tak.
Pakę zabiłem. Pakę zabiłem. Za mainem, za mainem, za mainem.
Jeszcze za niebieską był.
Wychodzi za maina.
Za mainem leży.
Leży.
Niebieska leży.
Ej, smoku może być w BS-ie.
Drzwi, drzwi.
G, G, G. Nice.
Cofnij, defnij.
Mam DF-a jak coś.
Leży jeden z woru.
Bo ja patrzę za...
Na main, ta, ta.
Rampa, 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 rampa.
Jakiś czas.
Idę, idę, idę.
Blisko.
Patrzę, nie stój real jak stoisz.
Kurwa, co ty chopie?
Jest, jest.
To zabiłem ci gościa.
Co, kurwa, całe szczęście, kurwa, bo ja tak mówię, patrzę, widzę lufa, ty nic nie
Ładnie.
Jak,
robisz. <laughs>
no bo ja jestem szeli chujowy, no. Bo wiesz.
Dawaj, kurwa, nie pierdol. Żeś się chyba zagapił tam, kurwa.
Nie, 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 nie. Ogólnie typ stanął, ja byłem w szoku, że on stanął i kurwa nic nie robił, nie? On chyba wiedział, że padnie już.
Ja podchodzę pod drzwi, HM, spokojnie. Patrz kurnik, patrz kurnik.
Tak.
Rampa. Jadą.
Jadą, jadą.
Idę na dół.
Jeszcze chyba.
Idę do ciebie chyba.
Jeszcze. Jeszcze rampa. Za niebieską. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Cały czas za niebieską.
Dół mógł zbiec.
Tak, jest na dole.
On bomby nie ma, nie?
Nie ma. A ma.
A ma, ma.
Bomba B. Pod BP, ładnie.
No zajebiście.
Brawo.
Easy. Kurwa, szeli jaki hedzik.
Dawać, kurwa, wygrywamy to normalnie, chłopie. Ja nie mam zamiaru grać, kurwa, żeby przegrywać do chuja.
Ogólnie bym agresję dwór zagrał teraz.
No to dawaj,
Więc
Ja
to we dwóch, ja...
Seba idź hangar.
mogę się w silos celować.
Nie, Seba idź hangar i się wceluj od razu. Ty w sumie stań przy przybo, Shelly, tu stań.
Dobra, dobra, dobra.
Jak coś. Nejda możesz dać dwór. Ja flashuję raz.
Dobra. Palę drzwi.
Mógł jedynka, nie widzę nic. Patrzę za czerwono. Za czerwono nie może być, nie?
Może być. Silos.
Rozbijam.
Podbijam.
Leży jeden.
Ja gram od maina, ja gram od maina. Za mainem, dwóch za mainem, dwóch za mainem. Jeden drzwi może być, uważaj.
Ja cofam, daję flash od dwór.
Ja jestem na dole jak coś, nie? Za silosem będę.
Tak, to ja odpuszczam pod heaven. Rampa! Rampa leży.
Uważaj, za mainem jest. Kurwa, Feniks ma zero, Feniks ma zero.
Dawaj, Shelly, napadalaj go, kurwa. No nie bądź zrany, no jedzie z nim. On ma zero. Dawaj, dawaj. Majki. No i widzisz, kurwa, o to chodzi.
Dół.
B.
Dół B.
Tworzył coś.
Które? Leży.
BSM, nice.
Nice, brawo.
Drzwi rozjebane. Leży drzwi. Więcej może być, Arab może być.
Może być Arash, nie?
Ara może być.
Nie widziałem drzwi nic.
Dwór, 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 twój!
To tu rampę uważaj.
Jeszcze dwór. Jeszcze, jeszcze.
O kurwa, mi wyjebał heada.
Rampy nie ma, rampy.
Jeszcze dwór może być.
Kurnik. Jest kurnik, jest dwór, nice.
A kurwa, flesze.
Ej, ja dostałem 30 fleszy, wychylając, kurwa, stary z gniazda.
No.
Ja nie wiem, co jest kurwa grane, nie?
Dobre flesze były, dobre flesze były.
Co tu się kurwa dzieje?
Rozpierdol oficjalnie jest.
No kurwa, ty jak mi heada wyjebał z tego teka zajebanego.
Hit.
Ej, ja zbiegam Feniks od razu z dworu.
Dobra, to ja zagram kurwa Gabenem na dworze.
Flesznie jakoś stilo.
Co? Co to jest?
O, smoke Gaben.
Dacie mi flesza nad hangar?
Ja palę ci, Seba. Tak, leci, leci, leci teraz.
Nad Feniks? Leży.
Main.
Jeszcze, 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 jeszcze jest outside. Ja spierdalam stąd już.
Dwór. Przechodzi Feniks. Przeszedł Feniks.
Ja mam tutaj Feniks.
O kurwa, wcelowany.
Dwór leży bomba. Jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej, więcej, więcej ich tam jest. Bomba tam jeszcze była.
Feniks leży.
Nice, brawo.
Jeszcze jeden Seba może być, uważaj.
No.
Ten jak się wcelował we mnie, śmieć zajebany.
Możesz na heavenie patrzeć tylko na info górę. I bomba Feniksie była.
Zależy.
On raczej nie ucieknie.
Nice, brawo.
Brawo.
Kurwa, jak mi wyjebał od tapa.
Co to jest kurwa Gaben do chuja, no?
Smoke Gaben to jest kurwa taki jak Glaive, to jest Glaive, tylko Gaben.
Jeszcze raz.
Ben.
Aha, no okej, dobra, no.
Kurwa, Bartosz musi się podszkolić trochę pozycji.
No na pewno, wiesz, że to amator jestem, nie?
Dobra, ja normalnie pod heavenem teraz.
Nie no, kurwa, ja tego tak nazwałem po prostu, no.
Dawaj, Seba masz respa, wychyl hangar.
Nie widzę.
Drzwi rozjebali. A.
Ej, wyż,
Dwór czysty, góra chyba.
Jeszcze.
kurwa, Kurwa.
Jadą.
HM, co ty?
No co patrzysz, kurnik stoję, dostaję palaka i wychodzą, kurwa, sam w
Idę gniazdo. Chyba chodź po gniazdo,
Jep.
bedzie stoję.
chodź.
Pierdolę, HM, kurwa.
Mam dwa, rzucę jednego i rzucę drugiego, czekaj.
No i drugi, dawaj.
Jedź drugi.
Za BS-em jeszcze.
Bez jest.
I drzwi bez, drzwi bez. Nice try.
Ja Feniks jestem.
Nie trafili waterfalla.
Ja rozumiem.
Ale tylko dworu nie patrzę, jestem schowany Feniksiem. Uważajcie górę wyjście znowu.
Rampa czysta.
Tak, biało.
Tak.
Rampa, rampa, jeden, jeden tylko. Może być dwóch w sumie.
Dworu nie ma.
Trzech jadą, czterech
Czterech, czterech, czterech.
Idę dół, idę dół, idę dół.
rampa.
Strzelam myśli.
Nie wiem, się wydaje, że dół będzie, wiesz?
Tak, jest chyba. Jo, już na dole.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Weź na silo. O, może.
3 na 2.
Na dosi plantuję BS po lewej.
Wiedziałem, ty kurwa jeba, bo tam stałaś. Szmato. Kurwa.
NT, NT.
Brian.
Kurwa, ile on tam stał zajebany.
Szeli, jak ty szefem jesteś. Kurwa, jak ty grasz tego CS-a.
Czemu?
No dobrze mówię, że grasz.
Normalnie.
No kurwa, no o to chodzi.
Nie, bo ja widziałem go tam kurwa przy tych drzwiach zjeba i gość kurwa, tyle stał tam jebaniec.
Ej, dobra, ja kupię granaty. Idziemy pod lobby, pod kurnik. Jeśli będziemy słyszeli, że zeskoczył na kurnik, no to idziemy rampę, a jeśli nie, no to wychodzimy kurnikiem drugie tempo. Tutaj walk. Słuchajcie, gdzie zeskoczył.
Nie.
Nie zeskoczył. To ja rozwalam drzwi, smokuję przybo i wychodzicie górę. Dawajcie.
Jazda, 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 jazda.
Dawać, dawać, dawać.
Przybo jeden.
Dobra, kurwa, na heavenie jeden.
Skrócił lobby, lobby skrócił.
Drzwi, drzwi i heaven, heaven.
Idźcie wentem dół, kurwa, weź bombę.
Heaven leży.
A on mi przez smoka
Weź bombę.
Leży?
zajebał, Sako.
Nice.
Ale bombę weźcie.
Po headzie, po headzie.
Po głowie. Po headzie.
Zero ma, zero ma.
Dobra,
AM.
Zero ma.
poczekaj. No wie, chwila, idę od maina.
Bomby nie masz.
Idę od maina.
Jeden góra ma zero. No i main. No i ten jeden ma zero na heavenie.
Dobra, cicho.
Bo jest po głowie. Twoje. I zero!
A jeszcze tutaj.
Kurwa, 2 HP frajer miał.
Szkoda, no. Jedziemy rampę?
Czekaj.
Z tekami i w ogóle.
Możemy lecieć, no.
Jedźmy.
Możemy lecieć.
To otwierajcie drzwi, kurwa, i walcie go na pizdę.
To z drzwiami?
To kurwa nie rampę?
No, dawaj, kurwa.
No to chuj, to ja z tobą idę drzwi, no. No kurwa, stary.
Dawaj, kurwa.
No ja, nie ma szans.
Na kurniku po headzie na kurniku, po headzie na kurniku.
No i main.
I main. Dobra, kurwa. Dawajcie, daję smoki outside, kurwa, i poczarujmy coś.
Mamy rampa, kontakt, idziemy. Jednego do wezmę.
Idę pod sila.
Flash,
Dam ci heaven,
Kurnik
jedzie rampę, leży,
HM.
jadzie, kurnik, kurnik, kurnik!
jeszcze jadą.
Jeszcze jadą.
Kurnik dwóch.
Szkoda.
Czekaj. Ja ich rozjebię.
Dawaj.
Dorsy jeden.
Dobra, kurwa, to w trzech są, ale nas kurwa zrobili, nie?
Ogólnie HM, wiesz, że ty miałeś iść rampę, nie?
Ty miałeś iść rampę, kurwa, z nimi.
Byś się przydał na lobby. Byś się przydał na lobby ogólnie.
Sorry, no.
Mówi się, kurwa, ale mówi się, że rzucamy ścianę i lecimy na rampę, to ty idziesz na silo, kurwa.
Zlazłem.
Chodźcie dwór teraz.
Nie strzelajcie przed smoki, kurwa.
Chodźcie, chodźcie.
Plantuję.
Jak plantujesz, kurwa, to trzeba szybko zbiec, ty.
Nice.
Trzymam wenta.
Wiedziałem, że gdzieś tu kurwa jesteś.
Bomba za BS-em.
Flashuję raz.
Dobra, main jeden.
No to idźcie do krótkich, idźcie do krótkich. Seba, idź do krótkich, bo będziemy skanowali, no musimy tak.
Nie zdążę.
Bez jeden.
B1.
To odbijają?
Vent, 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 vent.
Paka leży, paka leży.
Nice.
Jeszcze.
Jeszcze jeden w BS-ie.
Nice!
Nice. Ładny. Daj jedynkę na blisko dwóch.
Kurwa, zero ma, zero ma, patrzy górę, patrzy górę.
Na blisko.
Kurwa! Ale zjebałem. Może być do prawej gdzieś, kurwa, bo tak się cofał.
Uważaj, bo nie wiem, czy po lewej stoi.
Feniks jest.
Patrzę Feniks.
Jest, po lewej stoi. Za przebo, za przebo.
Heaven.
Feniks leży.
Daj to za przebo.
I pod tobą jeden znałem.
Heaven jeden.
Nice, brawo. Ten co go biłem.
Heaven jeden był.
2 na 2.
2 na 2, spokojnie chłopaki, kurwa.
No ale jeden był w Heavenie.
Macie smoki, granat.
No, dwór jest bomba, nie?
Oj, widzisz.
Widziałem go?
Tak! A nie, a nie.
Widziałeś? Niebieska.
Nie.
Za niebieską.
Fa.
Kurwa, ej, tak samo mi się wydawało.
<laughs>
Kurwa.
To był trup, kurwa. Ja myślałem, że...
Dobra, chowaj.
No.
Daj mi na niebieską HM po drodze jeszcze.
Daję, daję, no.
I uwaga, bo on lubił podjeżdżać, on lubi podjeżdżać.
Dawaj, dawaj.
Jest. Leży, leży hangar.
Nice.
Pod gniazdo chodźcie.
Na czerwoną jak rzuci ktoś? Rzuć mnie na czerwoną jeszcze.
Feniks może pikować.
No.
Fleszuję, fleszuję.
Tak.
Palę Feniks i chodźcie pod gniazdo.
Znajduję fajnie.
Skakuj, chcesz?
Daj mnie, tak, tak, tak.
Gniazdo, gniazdo i mała niebieska. Smokuję tu.
Małej niebieskiej nie widzę na razie.
Mała niebieska, mała, mała, mała.
Na chuj wy mu smoka daliście.
Kurwa, to flesze.
Nie, co to za smoke?
Trzeba.
Ja dałem tego smoka.
Przebo, przebo, przebo i mała niebieska.
Dobra, kurwa, hangar dalej.
Za niebieską, za niebieską, za niebieską masz.
Leży. Leży, leży. 2 na 1.
Dwa na jeden macie.
Rampa player.
On był na heavenie, czy nie? Czekaj, wezmę go.
Heaven chyba leżał. Leży Heaven. Idźcie rampę sobie na łoku.
Leży, rampa player ostatni.
Daj mi bombę. I chodź do. Kurwa, no nie powinno go raczej tu być, chyba że się skitrał.
Raczej wątpię, ale...
Daj smoka na bombę Seba i kładź.
Tak, daję smoka i plantuję. Możemy grać rondo we dwóch nawet.
Bomba na lewo i prawo rondo jest. A już siedź tu HM.
Gdzie
Co ty, kurwa?
Ej, to...
Krótkie otworzę.
Otworzył? Wybieg leży.
Nice.
Fleszuję pod gniazdo ci chyba.
Ja...
No dobra.
Nie, mnie tam nie ma, mnie tam nie ma.
Chuj, no ja przechodzę, no.
Dobra, to idziesz? Dwór też?
Graj tu, graj tu, graj tu, graj tu, graj
Ja Feniks już jestem.
Ja bym się...
tu, ja pójdę, patrz sobie nie daję.
Ja sobie idę, kurwa, jak szef, hangar.
Uważaj prawo hangar.
Ta.
Ej, oni staka chyba gdzieś mają, wiecie, bo cisza była w
A, mają, mają.
Hangar nie ma.
ogóle na dworze, nie wiem, czy rampy nie stoją na staku.
Ej, ja dół sprawdzę. Najwyżej się wyjebie, no.
Ja...
Sprawdzę dół.
Leży dwór?
A nie widać jakoś.
Mi się wydaje, że czyste jest, kurwa.
Ja tu...
Zaraz.
Nie, jeden jest na... Leży?
<laughs> Rampa.
Weź nawet.
Górę mamy, chodź górę, mamy górę.
Chodźcie, no.
No chodźcie.
Smokuję heaven.
0 ma na rampie.
Drzwi, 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 drzwi!
Kurnik wyszedł. Kurnik był.
1 ma 0.
1 na 1, twoje.
Kurwa!
8 HP.
Jeba szmata!
Wychodzę górę, a tu kur... Typ 5-7 na mnie czeka, nie?
Ja dole. Jaka runda.
A info było góra czysto.
Oni kurwa musieli rampę skrócić.
8 HP jeden miał.
Ja ole, kurwa.
No, mieli rampę skrócić.
Ten ostatni strzeli 8 miał.
Ej, daj mi ktoś fleszę i jeden dwór od razu hangar piknąć. Daj mi flesza do ręki ktoś. Hangar? Hangar jest, hangar.
Tak, do lewej hangar.
Chcesz boosta?
A, czekaj. Ali? Feniks będzie pikował raczej. A ja jeszcze nic nie zrobimy za bardzo.
Ja mam palę.
Smoka dałem, smoka dałem.
Trochę Feniks.
Ja będę próbował rampę pikować. No, przydałoby się.
A, bo wcelowany. Na zajmu siedzi tam.
Rampa jeden.
Trzeba był, trzeba.
CT, ty miałeś awę?
Miałem na czerwony.
Wiedziałem, że tu kurwa będziesz.
O kurwa.
Dobra, rush rampę. Lecimy.
Dawać, kurwa, skupmy się i kurwa jazda z nimi, no. To do wygrania, kurwa.
Dawać coś się do zrobienia, jak wygramy tą rundę, to ich przełapiemy, no.
Dół rampa, dół rampa!
Do prawej rampa.
Dół rampa!
Leży.
Kurwa mać.
Idźcie dół.
Długie zajmuje.
Zajmij długie.
Ja idę długie do ciebie, ja bym jeszcze fraga poszukał jednego.
Po headzie długie.
No i chuj, kurwa.
Może być jeszcze jeden długie nawet.
O, jeden straj.
Kurwa, kurwa!
Nice.
Szkoda tej rundy z pistolami.
GGS, kurwa. Ty kurwa jebana. Chuj w ryj.